Jest jeszcze panna Kozłowska. Panna Kozłowska to jest ta pani z Faktu, redaktor naczelna Faktu, do niej też skierowałem to oto pismo z piętnastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I nim wniosek o zamieszczenie bez zbędnej zwłoki, szybciutko w ciągu tygodnia od daty wpływu pisma, w wydaniu ogólnopolskim Faktu sprostowania do informacji podanej na stronie piątej wydania Faktu z dwunastego trzynastego czerwca. I oto ta informacja. Najwięcej odczynów poszczepiennych zarejestrowano po podaniu preparatów firmy Pfizer i, i dalej. Preparatów firmy Pfizer. Nie ma preparatu firmy Pfizer. Jest produkt leczniczy Comirnaty BioNTech Manufacturing G M B H. Oto jest, proszę Państwa, ta informacja, to jest fakt z dwunastego trzynastego czerwca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I co tutaj macie Państwo podane? Liczba osób zaszczepionych i mamy producent Pfizer. A przecież to jest nieprawda. I bo produkt jest BioNTecha. Yy, Pfizer ma status li tylko wytwórcy. I informacja, najwięcej odczynów poszczepiennych zarejestrowano po podaniu preparatu firm Pfizer. No więc jest to kłamstwo bezczelne w przypadku panny Kozłowskiej i ringiera Axela Springera, tym większe, że przecież, przypomnę, sama panna Kozłowska, chwaląc nam produkt BioNTecha G M B H, prezentowała nam go jako kod, który chroni przed wirusem. To był fakt z dwudziestego ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku i nawet nam zamieściła fotografię dwojga sympatycznych Turków, założycieli BioNTech G M B H. A teraz nas informuje o preparacie firmy Pfizer.